Hej! Dziś przychodzę do Was z jednym z moich ulubionych filmów i takim, którego już naprawdę dawno na kanale nie było, bo przychodzę do Was z denkiem. I będzie to denko, no jak widać, znacznie mniejsze niż zazwyczaj, ponieważ miałam to denko nagrać już jeszcze kiedy byłam w Polsce, a teraz jestem w Niemczech. No ale wiecie, jak to jest, jak się wyjeżdża, to potem jest nagle milion spraw do załatwienia i po prostu no zbrakło mi na to czasu. Ale stwierdziłam, że no szkoda by mi było, że tak powiem, odsuwać to denko aż kiedy wrócę do domu, czyli mniej więcej do świąt, a nie wiadomo czy wrócę, bo nie wiadomo czy będą otwarte granice. No i tak mówię, no szkoda by było po prostu, dlatego że mam dla Was różne fajne produkty, których jeszcze nie było na kanale. Więc po prostu wywaliłam to wszystko, co widzieliście już praktycznie w każdym denku, na przykład olejek do makijażu Nutra Effects, aktywator blasku Eniu, szampon z Joanny z pokrzywą. Ja nadal kocham te produkty, nadal je serdecznie polecam, no ale po prostu zawsze je widzieliście. Zostawiłam tylko takie bardziej nowości oraz produkty, na które szczególnie chciałabym zwrócić Waszą uwagę teraz. No i takie będzie mniejsze denko, ale mam nadzieję, że bardzo interesujące. Jeśli taka te- tematyka Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Zaczniemy od kategorii pielęgnacja ciała, bo z tej kategorii mam w sumie tylko jedną rzecz Wam do pokazania i jest to peeling. Peeling do ciała cukrowy z serii Planet Spa. To jest ten peeling z masłem shea oraz z cukrem brązowym. Cudnie pachnący, w ogóle jest na odwrót, jedna strona tak, druga tak. Przepięknie pachnący, słodko skrab do ciała, bardzo dobrze ścierający martwy naskórek. No jeden ogromny minus, mianowicie już nie ma tego skrabu w sprzedaży, po prostu już był bardzo krótko w katalogu. Jeszcze zdążyłam go złapać w specjalnej promocji dla ambasadorek, a potem już go nie dostałam. Bardzo żałuję, bo pachnie cudownie, jak ta cała seria z masłem shea, mega słodko, bardzo dobrze złuszczający, zdzierający niemalże naskórek z ciała. Jeśli kiedykolwiek go jeszcze zobaczę w katalogu, kiedykolwiek się pojawi, to na sto procent do niego wrócę, bo jest fantastyczny. Skoro pielęgnację ciała mamy już za sobą, to przechodzimy do pielęgnacji twarzy. I zaczniemy sobie od żelu micelarnego do oczyszczania twarzy Nutra Effects. Jest to ta zupełnie nowa wersja, ponieważ jakiś czas temu, chyba na wiosnę, cała linia Nutra Effects przeszło, przeszła taką transformację i na przykład ten żel micelarny jest to produkt, w którym nie znajdziecie żadnych mocnych detergentów. To jest bardzo delikatny produkt do mycia twarzy. Mm. Powiem tak, niby jego używamy w ten sposób, że nakładamy sobie na dłonie, masujemy buzię, a potem do wytworzenia piany, a potem spłukujemy.
Tutaj raczej nie da się uzyskać piany, dlatego że nie mamy tych detergentów, co nie oznacza, że on wcale, że on źle w jakiś sposób zmywa skórę, zmywa nadmiar sebum bądź jakieś resztki makijażu. Bardzo dobrze to robi, jednocześnie nie wysusza buzi, nie sprawia, że jest ona ściągnięta, wysuszona. Delikatny, bardzo dobrze oczyszczający produkt. Chociaż wiecie, ja gdzieś tam podświadomie wolę widzieć tę pianę na skórze. Wiecie, tak. Wydaje mi się, że jest wtedy ta buzia lepiej oczyszczona, ale to jest, wiecie, tylko moje widzimisię. Niemniej bardzo dobry produkt. Mamy tutaj sto osiemdziesiąt mililitrów, butelka z pompką, pompka dobrze sprawowała się, nic się nie psuła, nic nie, nie było żadnych y, niedogodności z nią. Taki żel kosztuje zazwyczaj w katalogu około piętnaście złotych, czasem troszeczkę więcej, czasem troszeczkę mniej. Natomiast bardzo serdecznie Wam go polecam, e, bo się naprawdę świetnie sprawdza. Mam jeszcze jeden żel z Avon, jest to żel z serii Anew, a dokładniej żel do oczyszczenia twarzy z ekstraktem z węgla. Kiedyś Wam go pokazywałam, jak była to nowość w katalogu. To już jest produkt, który zawiera mocne detergenty. Mamy tutaj i S L S, i kokamidopropylbetainę. Kokamidopropylbetainę to jest um, łagodny detergent, no ale mamy też S L S, który jest mocnym detergentem. Jest to produkt, który się pieni. E, mamy tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów w tubce, no więc też nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o wydobywanie produktu. Natomiast powiem Wam, że ta tubka niekiedy była niewygodna, bo miałam wrażenie, że ona się nie chce domknąć. E, szczególnie jak ją miałam, wiecie, mokre dłonie czy coś, więc to był taki malutki minusik. Produkt się pienił, dobrze wszystko zmywał. Nie miałam najmniejszych problemów, kiedy go używam, ale też nie miałam wrażenia e, jakiejś suchości na skórze, jakiegoś ściągnięcia. Naprawdę zwykły, ale jednocześnie bardzo dobry żel do mycia twarzy. Po prostu umyć, bez żadnego ściągnięcia, porządnie. Więc jeśli szukacie takiego produktu, to bardzo serdecznie polecam. I przejdziemy teraz już do peelingów. Pierwszy peeling jest to peeling mm, enzymatyczny. I uwaga, uwaga, jest to produkt, którego jeszcze nie do końca zużyłam, ale chciałam go Wam koniecznie pokazać. Jest to peeling enzymatyczny do twarzy e, z bioaktywną wodą cytrusową z Bielendy z serii Fresh Juice. Jest to z serii rozświetlającej. Wydaje mi się, że ta seria rozświetlająca już jest niedostępna, dlatego że ja go kupowałam, kiedy był w promocji, to takiej dużej promocji za jakieś dwanaście złotych, może za dziesięć złotych. Do tego kupiłam sobie jeszcze z tej samej serii krem do twarzy, natomiast kremu jeszcze cały czas używam, a ten produkt już mi się kończy. Jest to produkt rozświetlający peeling enzymatyczny z wodą cytrusową w formie lekkiego żelu.
Zawiera kompleks enzymów o działaniu peelingującym. Mamy tutaj też kwas laktobionowy oraz sok z ananasa. Bardzo delikatny peeling, ponieważ jest to peeling enzymatyczny właśnie w formie takiego żelu, który nakładamy po prostu na osuszoną, na oczyszczoną i osuszoną buzię, tak, okrężnymi ruchami. Zostawiamy na chwilę, a potem spłukujemy. Więc dla mnie osobiście był to produkt, jest to produkt praktycznie do używania codziennie, dlatego że on jest bardzo delikatny, ale przy takim codziennym, regularnym stosowaniu, na przykład wieczorem albo rano, to po jakimś czasie już miałam rzeczywiście takie uczucie, że ta buzia jest rzeczywiście gładsza, jest taka przyjemnie odświeżona, nie ma tutaj absolutnie żadnego uczucia pieczenia. Nawet jeśli miałam, wiecie, gdzieś przerwaną ciągłość skóry, to nie czułam żadnego pieczenia, absolutnie żadnego podrażnienia. No natomiast jeśli jesteście osobami, które potrzebują, wiecie, konkretnego zdzieraka mechanicznego, to to nie będzie produkt dla Was, ale jeśli lubicie takie delikatne, kwasowe yy, usuwanie martwego naskórka, naprawdę przyjemny produkt. Mam nadzieję, że gdzieś może w internecie go jeszcze znajdę za jakieś fajne pieniądze, bo naprawdę jestem tym produktem zszokowana i bardzo zadowolona z niego. Mamy tutaj sto pięćdziesiąt gramów w opakowaniu i mm, tak a propos Bielendy. Wiecie co, jestem teraz w Niemczech i mam wrażenie, że naprawdę polski rynek w porównaniu z niemieckim jest przebogaty, jeśli chodzi o kosmetyki. Już nie mówię o Avon, ale ogólnie w Rossmannie, w Naturze, w Hebe, w Super-Pharm jest ogrom kosmetyków fantastycznych, marek polskich mnóstwo fantastycznych, naprawdę jest z czego wybierać. A tutaj nawet jak mam kupić, nie wiem, żel do twarzy czy tonik, to no Rossmann, D M, ale jest taka straszna bieda. W sumie jeśli chodzi o kosmetyki do makijażu, takie same mam odczucia, więc naprawdę no, doceniajmy to, co mamy, doceniajmy to, że nasz rynek jest tak bogaty. Ja się bardzo cieszę, że ten peeling tak mi się fajnie sprawdził, ponieważ miałam już z tej serii Fresh Juice e, taką esencję nawilżającą dla skóry suchej i normalnej. No i ta esencja, powiem Wam szczerze, była w sumie nic nie warta. Oddałam ją w końcu mojej koleżance, ale jej też się nie sprawdziła, dlatego że w moim przypadku tamta esencja ani nie nawilżała, ani nic nie robiła. W sumie mogłam jej w ogóle nie stosować. Za to mnie zapychała, co było bardzo dziwne. Więc miła odmiana, bo akurat ten produkt z tej serii bardzo dobrze mi się sprawdził. Mam też kolejny ym, peeling Wam do pokazania. Jest to głęboko oczyszczający peeling z minerałami z Morza Martwego z Planet Spa. I to jest dopiero moje pierwsze opakowanie, które ja zużyłam tego produktu. Ja wiem, że to jest w ogóle Nie do pomyślenia, bo ten produkt w Avon jest od lat, wielu, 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 a ja dopiero go zużyłam po raz pierwszy, natomiast powiem Wam, że ja jestem zachwycona tym produktem. Jest to peeling normalny, mechaniczny, z tym, że jego używamy w ten sposób, że um, nakładamy go sobie na buzię, wmasowujemy delikatnie, a później zostawiamy do zastygnięcia i następnie e, delikatnie spłukujemy. Natomiast ja zawsze robię tak, że e, po prostu jak idę się myć, to najpierw myję sobie buzię żelem, później nakładam właśnie ten peeling, robię sobie masaż, ponieważ on ma w sobie drobinki, dosyć ostre, ale to nie jest tak gęsty peeling, tak jak powiem, jak pasta na przykład, jak ten z Clear Skin. Mm, ale po prostu zostawiałam go sobie później, wiecie, tam myłam się i tak dalej. I na koniec go właśnie jeszcze dodatkowo lekko docierałam i spłukiwałam. Naprawdę fantastyczny efekt, buzia niesamowicie miękka, niesamowicie po prostu e, gładziutka, widać, że cały martwy naskórek został zdarty za każdym razem. Jednocześnie żadnego uczucia, wiecie, jakiejkolwiek warstwy czegokolwiek na twarzy, więc e, myślę, że jak mnie oglądacie, to wiecie, że czy ten peeling z Planet Spa z serii z olejkiem arganowym, czy ten peeling, który był, który ten nowy z witaminą C, zawsze miałam wrażenie, że taka dziwna zostaje coś na skórze po nich, po tym nic nie zostaje, po prostu czysta, gładziutka, nowiutka skóra bez niczego. Wystarczył mi na kilka miesięcy, bo też nie musiałam go zbyt dużo używać ilościowo. Bardzo tani, bo jego można kupić w katalogu już nawet za siedem złotych, ale zazwyczaj jest za około dziesięć jedenaście. Bardzo, bardzo, bardzo gorąco polecam, bo naprawdę jest fantastyczny i ja chętnie do niego jeszcze wrócę. A ostatnim produktem z pielęgnacji cery, który chciałabym Wam pokazać, są oczywiście ampułki z protinolem. Ja wiem, że ostatnio mówię o nich dosyć często, ale chciałam Wam pokazać, że też kolejne opakowanie już zużyłam, żeby nie było puściutkie. To jest naprawdę fantastyczny produkt i muszę Wam powiedzieć, że ja kiedy on wchodził do katalogu, bo pamiętam, że podczas naszej okręgowej wigilii w tamtym roku właśnie nasza ekspertka od pielęgnacji cery zaczęła mówić o tym produkcie, że będzie wchodził, że jak jest cudowny, wspaniały i tak dalej, a ja byłam taka nastawiona, że mm, pewnie kolejny z silikonem, pewnie jakiś syf, pewnie nic nie będzie robił. No i się fantastycznie, po prostu cudownie, niesamowicie zdziwiłam, bo po pierwsze tutaj nie ma silikonu. Ja nie mówię, że silikon jest zły, ale e, no moja osobista skóra silikonu nie lubi, mnie silikon w dużych ilościach zapycha, więc ja nie lubię i unikam silikonu, a ten produkt tego silikonu nie zawiera. Jednocześnie mamy tutaj naprawdę fajną, przyjemną, lekką konsystencję, niezbyt tłustą, ale też taką, że jest jednak czuć ją troszeczkę na buzi. siedem ampułek, czyli tygodnia, tygodniowa kuracja.
Można te ampułki rozdzielać sobie na pół, jeśli chcemy sobie je zaoszczędzić, że tak powiem. Natomiast przede wszystkim produkt ten rzeczywiście naprawdę nawilża i to nawilża porządnie skórę. Dużo osób, widziałam niektóre opinie, że może nie dużo, ale część osób zarzuca mu, że on wcale nie jest taki cudowny, że wcale tak cudownie nie nawilża. Ale tu chcę zwrócić Waszą uwagę na to, że pamiętajcie, że tak wydaje mi się, że każda skóra jednak ma taki maksymalny poziom tego nawilżenia. I jeśli Wy mm, nawilżacie skórę dobrze, rzeczywiście używacie kremu na dzień, na noc, jakiegoś serum, nawilżającej maseczki, naprawdę dbacie o tą cerę, że ona jest mocno nawilżona, pijecie dużo wody, wodę z kolagenem i tak dalej, to te ampułki nie zrobią na Was takiego wow. Ale dla osób, które może gdzieś tam przesuszyły sobie skórę, które gdzieś tam są troszeczkę na bakier z nawilżaniem, no to to jest moim zdaniem absolutny must have i produkt, który naprawdę warto wypróbować, mimo że nie jest najtańszy, bo on w katalogu zazwyczaj kosztuje siedemdziesiąt złotych, ale uwierzcie mi, naprawdę warto. No chyba że jesteście ambasadorkami piękna, no to mm, często jest ten produkt z promo- w promocji takiej, że można kupić czterdzieści do czterdziestu procent taniej, czterdzieści czterdzieści pięć procent, więc no dlatego też polecam stać ambasadorką, bo naprawdę jest fantastyczny. Ostatnio miałam taką sytuację, o której Wam mówiłam, że poparzyłam się tym peelingiem krwawym z The Ordinary. Tutaj we Frankfurcie, no nie miałam tych ampułek ze sobą, miałam tylko tą maskę z grzybkami shiitake. No smarowałam, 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 ale jeszcze było za sucho. Wróciłam do domu, otworzyłam ampułki. Po pierwszym użyciu już było ulga, po prostu niesamowita ulga. Po trzech dniach już praktycznie nie było widać, że coś było poparzonego, coś było dziwnego, przesuszonego. Wyglądała buzia idealnie, a po całej kuracji rzeczywiście miałam wygładzone tutaj zmarszczki uśmiechu, miałam linię, te zmarszczki lwie tak zwane wygładzone. Tak, no oczywiście ta moja krecha została, no bo to jest taka konkretna zmarszczka, ale jednak buzia wygląda fantastycznie, była mega nawilżona i w ogóle nie zapchana, więc jak zwykle całym sercem polecam Wam gorąco te ampułki, bo moim zdaniem, no dla mnie osobiście jest to ten produkt w takim moim mm, najlepszej piątce produktów w ogóle Avonu, bo naprawdę działa. Przejdźmy teraz do produktów do makijażu, które skończyłam albo po prostu wyrzucam z jakiegoś powodu. E, zacznijmy od lakieru do paznokci. Jest to lakier do paznokci Nail Style Studio Mark. To jest taka e, seria, która była w różach tylko. Nie wiem, czy wiecie, różne wykończenia, ale same różowe kolory. I to jest kolor Glam Rock. Jest to lakier piaskowy, cukrowy, jak tam chcecie go nazwijcie, z takimi drobinkami. E, fantastyczny lakier do paznokci, przepiękny kolor, z tą fakturą właśnie piaskową, wyglądał po prostu ślicznie. Jednocześnie bardzo ciężki do zmywania, no bo to jest lakier piaskowy, ale polecam Wam go całym sercem.
Mimo że już go prawdopodobnie nie dostaniemy w katalogu, dlatego że no to była edycja limitowana. Mam nadzieję, że jeszcze wróci, bo naprawdę jest to fantastyczny lakier, przepięknie wyglądający. Co prawda mi tylko jeszcze trochę zostało, tak mniej więcej jedna trzecia opakowania, ale już mi się niestety zdążył no, zrobić taki glutek. Zauważyłam, że ten lakier nie chce czasami wysychać. Po prostu już mi się wziął i zepsuł, a bardzo żałuję, bo naprawdę przepiękny kolor o fantastycznym wykończeniu. Kolejny produkt jest to gąbeczka do nakładania podkładu. Gąbeczka z Oriflame Precision. No niestety, jak widać, wzięła i mi się rozwaliła, więc już pora ją po prostu wyrzucić. Gąbeczka, jak widzicie, z jednej strony płasko ścięta, z drugiej strony mamy dzióbek, bardzo fajna, jednocześnie bardzo gładka w swojej konsystencji, taka nieporowata, e, więc niekiedy mi odpowiadała, ale niekiedy była dla mnie zbyt twarda. Ogólnie taka średnia, dobra gąbeczka, no nie jest to gąbeczka z Glam Shopu, nie jest to Glam Sponge, mój ukochany, ale raczej przyjemna gąbeczka. Myślę, że jakbym ją gdzieś spotkała w jakiejś naprawdę fajnej cenie, to chętnie bym ją zakupiła. Wcześniej zakupiłam ją chyba za piętnaście złotych, więc to nie jest jakaś zła cena. Ale za jakąś dyszkę myślę spokojnie bym ją jeszcze raz kupiła, bo naprawdę fajna gąbka i jeden miała minus, dosyć ciężko ją było myć. Ja nie wiem czemu, jakoś tak ją mi się domywało dosyć ciężko, mimo że oczywiście myłam ją tak jak wszystkie gąbki w wodzie z olejkiem Isana, to z tą miałam troszeczkę problemy, ale jednocześnie fajnie nakładało się nią podkład, więc myślę, że jak znajdę ją w dobrej cenie, to chętnie wrócę. Kolejny produkt z Oriflame jest to podkład Everlasting Foundation Extreme w kolorze Vanilla. I dlaczego Wam go pokazuję? To jest mm, produkt, podkład, który ja zazwyczaj mieszam sobie z moimi podkładami, czyli z podkładem Estée Lauder Double Wear, dlatego że on ma przepiękny, jasny, żółty kolor. To jest niesamowite, nie wiem, czy to będzie widać, ale myślę, że widać. On jest w tym momencie dla mnie zdecydowanie za jasny sam w sobie, ale on jest przepiękny, żółciutki, jasny, bez żadnych podtonów ciemnych albo jakichś tam róży czy czegokolwiek. Jest naprawdę idealny. Dodatkowo ma całkiem fajne krycie i ja go właśnie uwielbiam mieszać z podkładem Estée Lauder Double Wear, dlatego że ja mam w tym momencie kolor mm, Ecru i jest on dla mnie za ciemny, a po prostu kiedy mieszam go sobie z tym, e, mogę utworzyć sobie kolor po prostu dla mnie idealny. E, chętnie do niego wrócę, chociaż wydaje mi się, że on jakiś czas temu był wyprzedawany, czego bym się obawiała. Mam nadzieję, że jeszcze gdzieś go znajdę. Jeszcze mi została jedna tubka, ale mam nadzieję, że go znajdę, bo naprawdę mieszanka tego podkładu z Estée Lauder Double Wear na co dzień jest dla mnie idealna i fantastyczna, więc bardzo serdecznie polecam Wam ten podkład, jak go kiedyś gdzieś spotkacie, wypróbować.
Mm, jak już był podkład, to teraz puder. I ten puder już doskonale znacie, jest to puder Mark, sypki biały puder utrwalający, jest to efekt H D, więc niestety jeśli robicie sobie zdjęcie z flashem używając tego pudru, no to będziecie mieć efekt duszka, czyli będziecie wybieleni. Co nie oznacza, że jest to jakiś zły produkt, wprost przeciwnie, jest to najlepszy puder, jaki ja kiedykolwiek miałam, najlepiej utrwalający. Jest to też produkt dosyć suchy i on może cerę przesuszać. Jeśli macie buzię suchą, nie do końca dobrze nawilżoną, on może dawać taki efekt pergaminowy, przesuszony. Natomiast jest to produkt, który fenomenalnie utrzymuje podkład na twarzy, w ogóle się praktycznie nie wyświeca, bardzo wygodnie na nim się rozprowadza, czy to róże, czy bronzery, dlatego że one się pięknie wtedy rozblendowują, nie przyklejają się zbyt mocno w jednym miejscu. Dlaczego o nim wspominam, mimo że mówiłam, że e, takie znane ulubieńc-, znanych ulubieńców wywaliłam? Mówię o nim dlatego, że teraz w katalogu piętnastym Avon, w ofercie dla ambasadorów, więc polecam być ambasadorem Avon, e, w Fokusie dokładnie jest ten puder chyba za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc naprawdę bardzo tanio. Ja go Wam polecam. Nie nakładajcie go tylko pod oczy, dlatego że on może Wam przesuszyć okolice pod oczami, ale na całą buzię naprawdę najlepszy utrwalający puder, jaki kiedykolwiek miałam. Puder z Kat Von D to w ogóle nie ma do niego polotu zero, mimo że był polecany jako bardzo mocno utrwalający puder, to ten jest dużo, dużo, dużo lepszy, więc polecam z czystym sumieniem. Mm, zużyłam też, znaczy zużyłam, znalazłam też pud-, y, puder, podkład, nie mogę się wysłowić, tusz do rzęs z Kobo Professional Extremely Beautiful Lashes. Jest to miniaturka, tu miałam siedem mililitrów. Tą miniaturkę otrzymałam w jakimś zestawie z Kobo świątecznym. Tutaj była taka śmieszna, e, szczoteczka silikonowa, postaram ją Wam się z bliska tutaj pokazać. Ona była tak spiralnie, mm, tak, że tak powiem, szła tak spiralnie, e, bardzo dawała ładny efekt. Rzeczywiście te rzęsy były pięknie wyczesane i trochę pogrubione, natomiast niekiedy jednak zdarzało mi się tymi, tą szczoteczką te rzęsy trochę posklejać i czasem musiałam się jednak pobawić troszeczkę z czystą s-, szczoteczką, żeby je rozczesać, aczkolwiek tak normalnie zazwyczaj mi tych rzęs nie sklejała. Przyjemna maskara, no ale niestety u mnie się zmarnowała, bo po prostu no, gdzieś tam w otchłani kosmetyczki mi się uciekła i zapomniałam o niej i jej nie używałam, szkoda, ale jeśli znajdę ten tusz jeszcze kiedyś w ofercie Kobo, to chętnie do niego wrócę, bo naprawdę był w porządku, piękny czarny kolor. Byłam z niego naprawdę zadowolona. Ostatni produkt w kategorii kosmetyki do makijażu jest to absolutny Bestseller, absolutny hicior, produkt, który myślę większość z Was zna, czyli N Y X Glitter Primer. Jest to klej do brokatu, ale także używany do cieni do powiek oraz do makijażu ust. I ja oczywiście, no nie zużyłam go w całości, niestety pewnego pięknego dnia po prostu ułamał mi się dzióbek. Dzióbek mi został w, tutaj w opakowaniu, w zakrętce, a dzióbek się ułamał po prostu. No i stwierdziłam po pewnym czasie, że no już go lepiej wyrzucić, bo jakieś powietrze, nie wiadomo jak on będzie działał. Co nie zmienia faktu, że kupiłam od razu drugie opakowanie. Jest to fantastyczny produkt właśnie do cieni do powiek, tylko trzeba go używać zawsze minimalną ilość. Przepięknie na niego przyklejają się cienie, najlepiej błyszczące. Każdy po prostu nawet średni cień potrafi wyprowadzić na ludzi, że tak powiem. E, naprawdę polecam z czystym sumieniem. W internecie dorwiecie go za około trzydzieści złotych, myślę. Może w jakimś zestawie troszeczkę taniej. Nigdy nie miałam z nim sytuacji, żeby mnie uczulił, żeby coś złego się z nim stało, ale pamiętajcie, nie używajcie go jako baza pod cienie matowe, dlatego że taki matowy cień, jak się przyklei do niego, to już się nie odklei i nie będzie go też można wycieniować. I też on podbija jednocześnie takich cieni matowych kolor, więc jak Wam się przyklei, to może być tak, że będziecie mieć taką dużo ciemniejszą plamę, a wokół będzie dużo, dużo jaśniej, więc no do cieni matowych nie, ale brokaty, wszelkie produkty do ust, um, jakieś cienie foliowe jak najbardziej polecam. Jeśli macie średni cień błyszczący, nakładacie N Y X Glitter Primer i nagle robi się po prostu przepiękna tafla i niesamowity blask. Nie uczula, łatwo go można zmyć, naprawdę must have, absolutny, gorąco polecam. A ostatnią i moim zdaniem najciekawszą kategorią jest pielęgnacja włosów. Zaczniemy sobie od szamponu. Szampon Nature Box, jest to szampon z olejem macadamia. Przede wszystkim fantastyczny, słodki zapach. Jak kochacie słodkie zapachy, to polecam. On pachnie niesamowicie słodko, właśnie takim słodkim olejkiem, niesamowicie mocno pachnie też w łazience. Więc jak wiecie, kochacie, to będziecie mega zadowoleni. Śmieszna butelka, znaczy ładny kształt, ale śmieszna, bo mamy tutaj trzysta osiemdziesiąt pięć mililitrów produktu. Ja zapłaciłam za niego koło chyba dwudziestu złotych. Jest to szampon, który nie zawiera mocnych detergentów, z tego co widzę, więc nie uczulił mnie w żaden sposób, nie spowodował, że moja skóra była po codziennym myciu przez jakiś czas jakaś, nie wiem, wysuszona, ściągnięta, łuszcząca się albo coś, nie daj Boże, takiego. Wszystko było w porządku, ale niekiedy miałam wrażenie, że trochę te włosy szybciej się przetłuszczały po tym szamponie. Mm, ale to było bardzo rzadko, być może źle po prostu je wypłukałam. Fantastyczny produkt, przepięknie pachnący, dobrze myjący włosy.
Bardzo, bardzo, bardzo polecam. I a propos Nature Box, to też zużyłam, uwaga, uwaga, szampon w kostce i był to szampon z olejem z migdałów. Taką wersję sobie zakupiłam. Mamy tutaj osiemdziesiąt pięć gramów produktu i według producenta powinien nam on wystarczyć na trzydzieści użyć. Mi wystarczył na troszeczkę dłużej na pewno, bo mimo że nie używałam go codziennie, to wystarczył mi chyba na trzy miesiące, więc całkiem długo. Piękny, delikatny zapach. Jeśli wiecie, ten jest dla Was za słodki, to ten jest dużo delikatniejszy, taki świeższy. Ja nie jestem, słuchajcie, jakimś osobą, która zwraca uwagę na to, że coś jest eko albo nie jest, ale ogólnie plus za właśnie zwykłe papierowe opakowanie. No trochę moje jest już sfatygowane. To jest trochę minus też niekiedy, bo można sobie takie opakowanie po prostu zniszczyć, co nie zmienia faktu, że jest naprawdę dobry szampon, dobrze się pienił, po prostu używamy go jak mydła, napieniamy sobie na ręce i przenosimy na skórę głowy. Dobrze domywał włosy, nie powodował żadnego szczypania, łuszczenia, nie wiem, wysuszenia skóry głowy. Naprawdę fantastyczny szampon. Chętnie wrócę jeszcze do tych szamponów w kostce. Teraz kupiłam sobie taki szampon z Isany, ale on jest zdecydowanie mocniejszy, ten jest delikatniejszy, fantastyczny i będzie świetny, jeśli macie w swoim otoczeniu osobę, która lubi dużo lać szamponu. Dajcie jej taki szampon w kostce, nie będzie go Wam tak szybko zużywać, to Wam gwarantuję, no bo jednak po prostu konkretną ilość nałoży sobie na dłonie i przeniesie i nie będzie Wam lać pół litra naraz. Bardzo, bardzo, bardzo polecam. Ja zapłaciłam za ten szampon też koło dwudziestu złotych, ale myślę, że jest naprawdę każdej złotówki wart i chętnie do takiego szamponu jeszcze wrócę. Zostały mi jeszcze odżywki i maski do włosów. Pierwszą z nich jest to maseczka, odżywka, którą kupiłam w Niemczech firmy Balea. E, intensywne, tam, intensywna regeneracja z olejem arganowym i z keratyną. E, to jest bardzo tania odżywka, dlatego że ja zapłaciłam za nią chyba euro dwadzieścia pięć, czyli coś koło sześciu złotych, to naprawdę nie jest dużo. E, natomiast szczerze powiedziawszy nie wrócę do tej odżywki, dlatego że nie widziałam zbytniej różnicy, czy ja ją miałam na włosach, czy jej nie użyłam. To w sumie mogłam jej nie używać i wyszłoby na to samo. Tania, ale moim zdaniem no jednak nie warta swojej ceny. Opakowanie wygodne z mm, tubeczka dwieście mililitrów, sama odżywka dosyć rzadka w swojej konsystencji. Niby tania, ale uważam, że jednak wolałabym zobaczyć, wypróbować coś zupełnie innego, no bo ta jakoś średnio mi się sprawdziła. Zużyłam też ostatnio trzy maski do włosów z Oriflame. Są to maski z serii Love Nature. Za każdą z nich zapłaciłam chyba pięć złotych. Mamy tutaj maskę awokado, mango oczywiście i banan. Jeśli chodzi o te piękne zapachy, wszystkie pachną najpiękniej, ale najpiękniej pachnią zdecydowanie banan. Absolutnie przepiękny zapach. Każda z nich jest trochę dla innych włosów, dlatego że awokado jest dla wszystkich typów włosów i jest to nawilżająca maseczka. Mango jest dla włosów e, koloryzowanych, farbowanych, a bananowa jest dla włosów suchych, też taka odżywcza i muszę Wam szczerze powiedzieć, że tutaj mamy po dziesięć mililitrów produktu, więc spokojnie to wystarczało dla moich włosów na pół. Każda taka saszetka szła, pięć mililitrów na jedno mycie mi zdecydowanie wystarczało. Mm, najpiękniejszy zapach oczywiście banan, ale na drugim miejscu mango, ja kocham mango, a na trzecim właśnie awokado. Dosyć rzadkie w swojej konsystencji i muszę też powiedzieć, że chyba jeśli chodzi o banana, to też były najfajniejsze efekty na włosach, bo rzeczywiście te włosy były takie mięciutkie, wygładzone. Z tego co widzę, w tych maskach chyba nie mamy silikonu, więc no wiadomo, nie ma się też co spodziewać, że nagle będzie super wygładzenie, ale no na przykład troszeczkę to awokado i mango mnie ym, zawiodło. Może nie było to aż tak zawodzące jak ta maska, jak ta odżywka z Balea, że wiecie, no mogłabym ich nie nakładać w ogóle, ale jednak oczekiwałam troszeczkę większego nawilżenia, odżywienia, natomiast ten banan nie dość, że pięknie pachniał, to rzeczywiście czułam na włosach różnicę i jak będzie jeszcze w fajnej promocji, to chętnie do tej maseczki wrócę, bo naprawdę jest warta tych no, pięciu złotych. Fajny w ogóle mm, pomysł, że mamy w saszetkach takie maseczki, dlatego że można sobie taką saszetkę kupić, jedną czy dwie i na jakiś wyjazd po prostu zapakować, nie trzeba wtedy takiej całej butli tachać ze sobą, więc fajny moim zdaniem pomysł. No i cóż, i to już jest całe denko, proszę Państwa, praktycznie same nowości, mało zawodów, w sumie jeden zawód, czyli ten, ta odżywka Balea, z tego co widzę, taki był rzeczywiście zawód, a tak same fajne produkty, które polecam. Koniecznie dajcie mi znać, czy któryś z tych produktów testowaliście, czy któryś mieliście i co o nich po prostu uważacie, czy Wam się sprawdziły, czy nie. Jeśli Wam się film podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i już niedługo widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!